Zima w lesie. Śnieżną kołdrą przykryty las wolno odmierza zimowy czas. Niedźwiedzie, borsuki i susły w jaskiniach i pieczarach przesypiają. Zimy wcale się nie obawiają. Węże, żaby, salamandry i jeże w stosach liści i gałęzi zakopane także śpią sobie spokojnie, srogą zimą nie nękane. Inne zwierzęta wypoczywają, z jesiennych zapasów korzystają. Wiewiórka tylko z dziupli wychodzi, gdy się na zewnątrz wypogodzi. Bóbr w swej żereni dużo się leni, przesypia większość czasu, w ogóle nie czyniąc hałasu. Wiele mieszkańców lasu aktywne życie prowadzi. Z niewygodami zimy musi sobie poradzić. Sarny, jelenie, łosie i żubry zielonych roślin i drzew szukają. Po całym lesie się błąkają. Większość ptaków odleciała, do cieplejszych krajów się dostała. Dzięcioły, kruki, wrony i gawrony, które na zimę w lesie zostały, aby przetrwać ten okres cały, każdy zakątek lasu odwiedzają, ponieważ pożywienia mało mają. Pan leśniczy las odwiedza razem z zuchami i harcerzami, a także innymi wolontariuszami, przynosząc siano, warzywa, owoce, by zima nie straszna była i dla mieszkańców lasu szczęśliwie się zakończyła.